Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Dariusz Marzęta. Monetami zajmuję się od 20 lat. Zbieram szelągi, trojaki, półtoraki, szóstaki. Jestem autorem kilku publikacji, m.in. katalogów szelągów Zygmunta III. Prowadzę bloga numizmatycznego. Tutaj nie ograniczam się tylko do tych dziedzin, które wymieniłem. Tam staram się szerzej traktować numizmatykę. No i takim moim oczkiem w głowie jest wirtualne Muzeum Polskiego Szeląga, gdzie gromadzę zdjęcia monet przesyłane mi przez kolekcjonerów z całej Polski. Na chwilę obecną muzeum to liczy już chyba ponad 2000 odmian. Początkowo zbierałem monety Polski Królewskiej. To była taka kolekcja typologiczna, systematycznie powiększana. No i po pewnym czasie okazało się, że spośród tych monet najwięcej mam szelągów i że są to monety najciekawsze. No tak więc poszedłem w tym kierunku i okazało się, że to był bardzo dobry kierunek. No, dlaczego zdecydowałem się na sprzedaż kolekcji szelągów? No, muszę powiedzieć, że wystąpił tutaj pewien dosyć duży kryzys koncepcyjny. Ja zakładałem, że będzie to zbiór typologiczny, ale po pewnym czasie niektóre segmenty tego zbioru zaczęły się rozrastać. No i to już była tak jakby pierwsza przyczyna, że nie trzymałem tego pierwotnego planu, nie trzymałem się tego pierwotnego planu. No przy tak rozbudowanej kolekcji też coraz częściej zaczęła się pojawiać sytuacja, że nie byłem w stanie kupić iluś tam szelągów, które jednocześnie pojawiały się na aukcjach. No i trzeci powód jest chyba taki, że po iluś tam latach zajmowania się jednym wąskim tematem człowiek potrzebuje pewnej nowej inspiracji, jakiegoś takiego świeżego impulsu. No i przyznam, że ostatnio zaglądam coraz częściej w stronę, oglądam coraz częściej monety bizantyjskie, jakieś takie tematy egzotyczne, którymi się wcześniej nie zajmowałem. No więc tak to wygląda.
Wśród monet wystawionych na aukcję, no oczywiście są takie, które się wyróżniają. To są pakiety przekrojowe, tutaj każdy może sobie coś wybrać. Natomiast spośród tej całej masy, no są oczywiście te, które wyróżniają się szczególnie. No ja bym zwrócił na przykład uwagę na szeląga olkuskiego z 94 roku, z 1594 roku. Moneta tłoczona, niezwykle rzadka. Na aukcjach pojawiła się w ostatnich 30 latach dwa razy. Tak więc moim pięknie zachowana, także na pewno duży rarytas. Kolejna rzecz. Kolekcjonerzy szelągów, czy w ogóle mennictwa Zygmunta Augusta bardzo cenią sobie szeląga pośmiertnego, wybitego po śmierci Zygmunta Augusta. No ale jak się przyjrzeć notowaniom aukcyjnym, to ta moneta była dostępna kilkanaście razy. Natomiast szeląg gdański z 1550 roku, którego będzie można tutaj wylicytować, był na aukcjach 4 razy tylko, tak więc znacznie, znacznie bardziej rzadka moneta. Kolejna moneta, która tutaj zdecydowanie wyróżnia się na tej aukcji, to jest szeląg Zygmunta III, poznański z 97 roku. To jest moneta z tego najpiękniejszego okresu chyba mennictwa Zygmunta III, kiedy to ten potencjał informacyjny wynikający z ordynacji z 1591 roku, no, wymuszał umieszczanie na monetach licznych znaków menniczych, herbów. No i na tym szelągu, który tutaj Państwo widzicie, zostało umieszczonych 8 znaków menniczych, herbów, a więc taki potężny przekaz informacyjny, który czasami znacznie mniejszy na talarach czy dukatach. Następna moneta, bardzo rzadka i tutaj też pięknie zachowana, to jest szeląg Augusta III z Mennicy w Dreźnie, rocznik 1750. Rocznik dużo rzadszy niż 49. Obok szelągów polskich na aukcji będą również sprzedawane szelągi związane z Polską i są one związane w bardzo różny sposób. To w ogóle jest wielki, szeroki temat, kolejny temat kolekcjonerski, szelągi związane z Polską i one mogą być w różny sposób związane. Po pierwsze, mogą być to szelągi lenne. Tutaj lennem polskim było państwo krzyżackie, lennem polskim były Prusy książęce czy Kurlandia. Kolejne powiązanie z Polską to są szelągi okupacyjne, okupacja szwedzka. No i jeszcze jeden, no co najmniej dwa tematy. Jeden temat to są szelągi zaborcze, austriackie i pruskie, i szelągi wolnych miast, Rygi i Gdańska. No i tutaj chciałbym Państwu pokazać trzy monety prezentujące bardzo różny sposób podejścia, na przykład do zwierzchności lennej państwa polskiego. Spójrzmy na szeląga krzyżackiego. Bardzo charakterystyczna ikonografia z krzyżem Wielkiego Mistrza na awersie, z krzyżem zakonnym na rewersie i tutaj, mimo że jest to moneta lenna, to na tej monecie nie ma żadnych znaków podległości lennej. A teraz druga moneta, drugi szeląg lenny, szeląg kurlandzki. No tutaj jest w drugą stronę zupełnie radykalizm, że tak powiem, oznaczenia podległości lennej. Tutaj nie tylko jest monogram króla Zygmunta na tej monecie, ale również jego imię w otoku. Więc w bardzo różny sposób, jak widzimy, można było podchodzić do podległości lennej. Kolejna moneta, którą chciałbym Państwu pokazać, to jest szeląg okupacyjny. Szwedzki szeląg okupacyjny Krystyny. Szelągi ryskie Krystyny to jest masówka, to są monety bardzo popularne, no ale w tej masówce znajdują się rodzynki, monety wielkiej rzadkości. No i do tych monet należy właśnie widoczny tutaj szeląg z 1945 roku, gdzie zamiast gryfa mamy snopek Zygmunta Wazy. Moneta wielkiej rzadkości. No, kolejna moneta to jest szeląg elbląski Gustawa Adolfa, 29 rok. W katalogach jest oznaczony rzadkością R7. Także ja na aukcjach, szczerze mówiąc, widziałem tylko jeden egzemplarz, ten, który Państwo będziecie mogli w marcu wylicytować. No, szelągi to nie jest oczywiście jedyna ciekawa rzecz w polskiej numizmatyce. Taką drugą moją wielką miłością numizmatyczną są trojaki, no, zwłaszcza trojaki Zygmunta III. Były to monety, które przez długi okres czasu pełniły rolę takich no, pieniądza międzynarodowego, podobnie jak sówki ateńskie, dukaty weneckie, czy w XX wieku dolary amerykańskie. Monety bardzo chętnie przyjmowane również w innych krajach, no, z różnych powodów. Po pierwsze dlatego, że były bite systematycznie, w dużych ilościach, z dobrego srebra, próby 13 półłutowej. No a poza tym były to monety bardzo ładnie, dlatego też były chętnie przyjmowane. No i to jest tak jakby drugi bardzo wielki, ciekawy temat. Ja tutaj chciałbym Państwu pokazać jedną z wielu monet, które będzie można wylicytować na aukcji marcowej. To jest moneta, to jest trojak poznański z 97 roku. No, z takim znakiem menniczym, który w literaturze jest opisany jako znak niezidentyfikowanego mincerza. Ja tutaj w jednym z wpisów na blogu wysunąłem taką hipotezę, że być może jest to znak Rudolfa Lehmanna. Zainteresowanych odsyłam do lektury bloga. No ale oprócz trojaków są też inne ciekawe rzeczy. Ja bym tutaj zwrócił uwagę na przykład na pięknego szóstaka lwowskiego.
który jest nie tylko piękny, ale też jest bardzo rzadki. Zwróciłbym uwagę na półtoraki. Ten widoczny typ to jest pierwsza, najwcześniejsza emisja jeszcze z orłem zamiast pięciopolowej tarczy. No i jeszcze jeden półtorak, który zdecydowanie zasługuje na uwagę, to jest półtorak już z pięciopolową tarczą, natomiast z charakterystycznymi hakami. Jest on w literaturze przypisywany mennicy krakowskiej, ale znów ja tutaj nie jestem przekonany do tej atrybucji. Też zachęcam do przeczytania jednego z wpisów na blogu, gdzie ja to sugeruję, że być może jest to mennica wschowska. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na 11. aukcję Salonu Numizmatycznego Mateusza Wójcickiego. Do zobaczenia.